Firma Razer słynie z produkcji wyśmienitego sprzętu dla graczy. Na łamach portalu miastogier kropka p l zamieściliśmy już naprawdę wiele testów sprzętu jej produkcji, a tym razem mamy dla Was klawiaturę Blackwidow V cztery Pro. Y, przygotowując test, postanowiliśmy też zrobić unboxing. Jak widać, klawiatura dociera do nas w sporym opakowaniu, charakterystycznym kolorystycznie jak na firmę Razer. Jest dużo więc zieleni, z przodu wizerunek klawiatury, jakieś podstawowe informacje na jej temat. Z tyłu opakowania kilka spraw czysto technicznych, czyli między innymi informacja o tym, że mamy w klawiaturze zamontowane switche Razer Green, mechaniczne oczywiście. Switche to są tactile i takie dość, powiedzmy, klikające. Oprócz tego mamy wielofunkcyjną rolkę tutaj, przy pomocy której jesteśmy w stanie na przykład regulować głośność dźwięku dobiegającego z komputera. Kable z tyłu są odpinane, dwa, ze względu na to, że mm, z tyłu za klawiaturą jest także port U S B, ym, U S B pass-through, czyli po prostu łączymy go do klawiatury y, z komputera, a następnie to, co wepniemy tam do portu U S B, jest niejako przekierowywane bezpośrednio przez klawiaturę do komputera. Y, Wszystkie keycapy są wykonane w technologii A B S. Y, Zastosowano tutaj podwójny wtrysk, czyli nie powinny się przecierać żadne symbole nad-, nadrukowane na nich. No nadrukowane, ale one nie są nadrukowane, dlatego że jak wspomniałem, są, y, wykonane metodą podwójnego wtrysku. No mamy bardzo efektowne podświetlenie oraz magnetycznie dołączaną podstawkę pod nadgarstki. Wewnątrz opakowania na pierwszy plan wysuwa się oczywiście klawiatura. Prócz niej mamy garść makulatury, dwa kable U S B A na U S B C, dość długie, w oplocie elastyczne oraz podkładka. Podkładka pod nadgarstki. Z przodu nadrukowane jest na niej niewielkie logo firmy Razer. Podkładka jest faktycznie dołączana do klawiatury. Tutaj mamy styki, przez co, y, sama klawiatura, przez co nie tylko klawiatura jest podświetlana, ale również, y, podkładka. Klawiatura prezentuje się bardzo okazale.
Jest duża, mamy tutaj do czynienia z konstrukcją stuprocentową, czyli po prostu wszystkie klawisze, a nawet ym, troszkę więcej niż powiedzmy standardowo, dlatego że tutaj z boku mamy dodatkowe klawisze funkcyjne, na przykład pozwalające nam na reorganizację okienek w Windowsie. Tutaj mamy pokrętło, o którym wspominałem podczas przeglądania pudełka, a także efektownie wykonane przyciski, które jesteśmy w stanie wykorzystać do mm, sterowania multimediami. Z drugiej strony mamy też gałkę podświetlaną, którą jesteśmy w stanie skonfigurować w oprogramowaniu Razer Synapse. W oprogramowaniu definiujemy prawdopodobnie, co się dzieje w momencie, gdy przyciskamy gałkę oraz co się dzieje, gdy nią kręcimy. Switche, jak wspomniałem, to Razer Tactile Green. Są one dość głośne, ale dźwięk jest całkiem przyjemny, taki troszeczkę przypominający maszynę do pisania. Wszystkie pracują ładnie, równiutko. Są na pewno przesmarowane. Stabilizatory prawdopodobnie również są przesmarowane. No, ogólnie całość prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Od spodu klawiatury mamy dwie duże, regulowane w dwóch stopniach nóżki z jednej i z drugiej strony. Oprócz tego gumowe bumpery, które utrzymują klawiaturę w miejscu oraz styki, do których jesteśmy w stanie podłączyć podkładkę pod nadgarstki. Jeśli chodzi o podkładkę pod nadgarstki, także jest ona wykonana bardzo estetycznie. Nasze ręce spoczywają na miękkiej piance. Od spodu mamy nóżki gumowe utrzymujące klawiaturę na miejscu, a także element przyłączeniowy, elastyczny, którym łączymy podkładkę z klawiaturą. A całość przyłącza się w taki sposób. O. I utrzymywana jest na miejscu przy pomocy magnesów. Więcej informacji na temat klawiatury znajdziecie oczywiście w naszym teście. Do jego przeczytania serdecznie zachęcam.